Cześć, witam was. Chciałem wam dzisiaj pokazać y, jakąś bitwę esetą. Także nie przedłużając, wyjedźmy sobie w jakąś bitwę. Hmm. Co mogę powiedzieć? Jest to bardzo fajny czołg. Twardy, ale trzeba go kontować razem z wieżą. No, yy, co, wieżę trzeba również kontować. Najlepiej jak rzuci nas w miasto. Nowa mapa, fajnie. Dużo na niej nie grałem. Rzucenie ładne. Tylko cztery dziesiąte tiery. Mamy pięćdziesiąt siedem szans procent na zwycięstwo. Tak, szans procent na zwycięstwo, to jest logiczne. <laughs> No i cóż. Zobaczymy, z której strony zaczynamy. I pomyślimy, gdzie by tutaj pojechać, żeby najlepiej wykorzystać nasze atuty, czyli mocne działo. No i ten pancerz, który trzeba kontować jednak, bo tak to nic nie da, na dziesiątych tierach zwłaszcza. Z góry zaczynamy. Więc tak już tutaj parę razy grałem. I tutaj mam taką miejscówkę. Zaraz ją wam pokażę. Trzeba jak najszybciej dojechać i wtedy można coś strzelić, jak przejeżdża. Jak przejeżdżają na przykład medy. Oni mają tutaj w Plutonie Centuriona i typa. Także zaraz zobaczymy, czy coś tutaj jedzie. Poczekamy. Ach, uciekł niestety Heavy. A mogłem go strzelić, już by było lepiej, ale dobra. Ktoś tu wraca się do nas, bardzo dobrze, zaraz może dostanie. Jak się wychyli. A, nie wychyla się, tylko ostrożnie. Jest trzy artylerie, trzeba uważać. Co mogę jeszcze powiedzieć? No tutaj raczej przeważnie gra się na goldzie. No ja golda nie używam. Ale można używać. Nawet trzeba. Dla mnie się statystyki nie liczą, także ja nie używam golda. Jak się przyceluje, to spokojnie też wchodzi. No, cięższe jednak. Jak Maus czy Eseta, to to ciężko przebić bez golda. Niestety rykoszet od Heavy'ego. Musimy się teraz ruszać, żeby nas nie trafił. Dobra, jeden ding. A jestem przeładowany, wyjadę na niego. Znowu ding niestety, ale on już dwa strzały wystrzelił. Jeszcze dwa. Teraz będziemy się tylko ruszać, żeby nas nic nie zrobił. Tutaj nas już okrążają, ale ja tutaj pilnuję tego Heavy'ego. Obrócił wieżę, ale się schował. Kurczę.
Jest po cztery na razie. Nie jest źle. Znowu nieprzebity. No widzicie, no jednak bez golda ciężko cokolwiek zrobić. Tink. Teraz nas przebił. Dostał za siedemset pięćdziesiąt prawie, więc dobrze. Tutaj nam coś już na dupę wjeżdża, trzeba się odwrócić, póki heavy ładuje. No niestety to będzie chyba przegrane z tego, co teraz już widzę. Ale spróbujemy jeszcze coś zrobić. Dobra. No już eseta tutaj dojeżdża niestety, więc dużo nie zrobimy już. Heavy nas z pleca ładuje. To już będzie koniec niestety chyba. Może jeszcze typkowi coś walnę. Dobra, typek rozwalony. Heavy za nami jedzie, trzeba uciekać. Po osiem. Szybko, szybko, żeby się odwrócić. Eseta jedzie, kurde. Dobra, dostał za osiemset trzynaście, nawet ładnie. Nam tylko w gąskę, więc jest dobrze. Hmm, to by się dało jeszcze wygrać, ale kurde, ciężko, mają te dwie sety. Nie są zbyt ogarnięte, chociaż są żółte, no. Kurde, no plecy nam robią, no ale nie mam pomocy. Niczyjej. Gdzie ty się patrzysz? Zaraz zobaczymy. Bokiem jest, ale nie, nie będziemy wyjeżdżać. Odwraca się na nas. Dostał. Dingnął się. Bardzo ładnie. Nie jest to zbyt ogarnięty gracz. Teraz powinienem go wykończyć. Kurczę, gąska. No teraz jak się no przekapują nas. Kurde, jakby nasza drużyna zaczęła wracać, to jest do wygrania. U nich dwóch, dwa ciężkie, tylko dwie esety. Eseta tam kapuje. Teraz jakby się nasi wrócili, byłoby bardzo dobrze.
Nie przebijemy sety w dupę, no to jest przykre. Teraz trzeba odkapować bardzo szybko, jak się da. Dobrze. To chyba będzie jednak wygrane z tego, co teraz widzę. Bardzo dobrze. Gąska. No dużo przyjmuje na gąskę ten czołg. Mamy dwa, no trzy tysiące damage'u. Nie jest tak najgorzej. No A M X już się artami zajmuje. Także to już chyba koniec ich żywota. Jedna już padła, zaraz druga. Spróbujemy teraz esecie na dupę wjechać. On się tam zajmuje E pięć. Zdjął E pięć, ale ładuje. Teraz ja mu przywalę. Teraz mamy piętnaście sekund luzu. Na gąsce stoi. No i wykończyliśmy go. No bitwa, nic specjalnego. trzy trzysta damage'u. No, trzy fragi. O tego. Średnio na jeża bym powiedział. No ale cóż. Aha, bo jeszcze arta żyje. O kurde. Myślałem, że już A M X coś długo się zajmuje tymi artami. W takim razie, no już nic nie zrobimy, bo A M X pewnie ładuje i czeka tylko, żeby przeładować magazynek i zniszczyć tą artę. No właśnie, jeszcze czterdzieści sekund. Nie zdążymy dojechać, ale próbować zawsze można. Nasz T trzydzieści cztery się nie rusza, nie wiem czego. Może też myśli, że koniec bitwy. Ale to tak nie jest powiedziane, no arta może spokojnie rozwalić tylko A M X-a. trzysta piętnaście H P to jest dla niej nic, nawet ze splesza. No tutaj pisze, że idiot A M X. No jaki on jest? No pomarańczowy, no. No nic dziwnego, no ale już kończy przeładowywać, rozwali artę. Chyba że arta ma go jakoś tam się schowała i tylko czeka dla wyjazd jego. No ja bym, jakbym wyjechał, no też bym został zniszczony. No właśnie, zniszczyła arta go. Teraz będzie przeładowywać, może się uda zrobić czwartego killa. Byłoby fajnie. Spróbujemy. No, wyjechała nam prosto pod celownik bardzo ładnie. Nie miała jeszcze przeładowanego działa. No, cztery kile, cztery tysiące damage'a. No, całkiem niezła bitwa. Zdarzały się lepsze, no ale niech będzie. Także może jeszcze zobaczymy, jakie wyniki były bitwy. Tylko musi nas wczytać. No, co mamy? Ściana, stalowa ściana. No, na tym czołgu nie jest to rzadki widok. Często można to, jak się dobrze zagra, to często jest stalowa ściana. No i co? Wesetę jedną tysiąc czterysta damage'a, trzy strzały, w drugą jeden strzał za czterysta dobiłem, w Heavy'ego jeden strzał za siedemset czterdzieści cztery, Arta to wiadomo pięćset, rozwalona, Centurion dobity sześćdziesiąt dziewięć H P i typek sześćset siedemdziesiąt jeden też dobity.
No, druga klasa, stalowa ściana, co my tu jeszcze mamy? No, drugi pojazd pod względem expa, pod względem damage'a też drugi. To, o dziwo A M X był pierwszy, no osiem tysięcy na plus, to nie jest takim łatwym, tak to łatwo zrobić nie jest. No i dobra, no to teraz koń-, y, kończę ten odcinek i się z wami żegnam, cześć, hej.